Z nim nagrywam. Przywitaj się, kuźwa! Czekaj, masz 20 sekund. Raz, dwa. Nie ma takich rzeczy!
Ha! Zniknę. No co, nie mówiłeś nic. Jak mam czas.
A widziałeś chociaż jednego z nas?
Nie? A będę mógł zmieniać. A mogę zmieniać. Ej, mogę zmieniać samochody?
Nie możesz zmieniać pojazdu. Nie możesz.
Będę mógł. O.
Zero. Na początku zawsze.
A ile masz subów?
Chyba 26. Właśnie też to mu mówię.
No, a...
I teraz się nie da go znaleźć, bo...
Na minutę na szczęście.
Właśnie musisz stać w miejscu. No i jaka w tym zabawa, jak jesteś już kuźwa gdzieś prawie przy tym. Live GTA.
No, mogę już uciekać?
Nie, stoisz w miejscu, dopóki nie będziemy przynajmniej od ciebie 600 metrów.
Ej no!
A tak to mamy aż prawie 3-4 kilometry. Masz? Kacper Danelski tam się kanał nazywa.
Patryk. Już jesteście?
Jeszcze nie.
Już! Już! Ja muszę się jeszcze rozpędzić! Daj mi już wystartować, ja muszę się jeszcze rozpędzić! Jadę.
Dupa tam. Ja go gonię. O, jest jedna osoba. Kuźwa, w drzewo wjechałem! Ja pierdzielę! Już nie masz czasu.
Od was. Ale nie, o to chodzi! W tym live'ie.
Taranem. Kuloodporne.
Opony. Kto jest na live'ie? Z was ktoś jest na live'ie? A jestem świetnym kierowcą. Proszę napisać, kto tam jest na live'ie. Ej, ten poczekaj na nas, bo jaka jest z tym zabawa, jak ty... Ta, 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 ta. Halo. Kubus, brawo. Czemu tu tak a propos tutaj wjechałeś? Kubus. O, przyjechała Kruma. Dobra, jeszcze raz go gonimy.
A każdy może ciągle zmienia samochód. Będzie fajniej.
Ale ty nie zmieniasz cały czas samochodu, możesz tylko jak cię zabijemy.
Okej.
Kuźwa, ciężarówka mi przeszkodziła. Jak nie ciężarówka, to słup, ja walę. Tym instrumentem, co się ledwo jeździ.
Dzięki za rozpędzenie.
Ja wam kuźwa dam. Po terenach? Instrumentem? Dzięki.
Nie ma za co.
Siema! Widzę, że w drzewo walnęłeś.
Ej, no ja muszę zmienić samochód. Ty się nie daje.
O kuźwa.
Zawracaj się! Nie.
Nie! Jezu!
A ty uciekaj przed nami czy coś. Walnij mnie, bo ja się wolniej rozpędzam. Kuźwa. <laughs> Ale my jesteśmy koledzy, nawzajem se przeszkadza...
I'm so sad you don't take my offers of help seriously.
A jak mi samochód wybuchnie, to co?
Przegrywasz. I wtedy inny ucieka. Do wody wleci. Patrz, przeżył. Dobra, ja i tak mam łódź podwodną, więc to mi nic nie zrobi. Ej, gonimy go! Ej, dawaj do wody z nim. Tylko uważaj, żebyś sam do niej nie wpadł. Ej, uciekł nam! Ghost! Ghost!
Co to za samochód jakiś?
A, on na dole, ja nie wiem, który jest który.
No to weź go do klubu motocyklowego zaproś, a ja nie będę. Ale ja was porobiłem.
Kogo? Ghosta muszę zaprosić.
Tak.
O, cześć, Panatin. Panatin! Panatin, cicho tam bądź. Chodź tu, kuźwa. Mnie wodą nie pokonasz. Jezu, co zrobił?
Ale jak ja mogę tylko ode mnie...
Halo. Patinat. Jeśli chcesz z nami ten nagrywać, to musisz dołączyć na imprezę. Ale my live'a nagrywamy, to musiałbyś na imprezę dołączyć. Tak to nie. Nie, sam dołącz, tam masz plhardszczytno, impreza gracza plhardszczytno. Patinat zaraz dołączy do imprezy. On już jest z nami na imprezie chyba. Ej, to spychamy jakby co tego! Cybusa!
Ja teraz jestem na piechotę. Ej, ja na piechotę biegam.
Czemu? Jezu, ile... Wszyscy już tu przyjechali i go ten...
O nie. Ha, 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 ha.
Gdzieś ty kuźwa jest?
Serio, wy tak się widzicie?
A! Wiem! On jest w tej kopalni!
Ha.
Teraz zezwalam na użycie pistoletów.
Ja też mogę?
Ty nie możesz.
Ej, no to co to jest?
Tylko jak ty wlazłeś do tej kopalni?
O kuźwa, Kurumo, ktoś przyjechał, fajna kuruma. A ja wiem, gdzie tu już jest.
Ha, zamknięte. No serio nie widzi.
A masz wejście do tej kopalni?
A teraz mogę zniknąć z radaru, żebyście mieli utrudnienie w tej kopalni?
Ale będziesz w kopalni, tak?
Tak.
To możesz.
Nie mogę! Nie, a nie mogę, mogę. Nie powiem. Wy macie mnie zabić. O nie, przejścia tu nie ma.
Ja w pewnym sensie się domyślam, gdzie to jest. Kto mówi? To go czekaj, nie wchodź sam! Ale rozumiesz, że jak wejdziesz sam, to on cię może zabić? Może nas bić!
O nie! Pobiegłem do niego. Ale wy macie mnie zniszczyć samochodami, jak mi się wydaje. Ale tylko w kopalni. No ale no i co, to robimy dalej.
No to go zostajesz tam na zawsze! Albo spierdalaj. Brawo! Wysadzi własne auto, a mojego nie. Ej, dobra, ja też zmieniam na kurumę.
Czekaj, ja tylko dostarczę samochód do Simona. Bo Simon potrzebuje samochód.
Ale rozumiesz, człowieku, że za to dostaniesz jakieś 6000?
To co?
I'm on the clock. What you
Kto jest na live'ie?
It's coming at you.
Zostaw mnie! Ja chcę Simonowi dostarczyć ten samochód!
Chodź, Patryk.
Parinat, zostaw mnie!
Zagrajmy w... Ile nas jest na sesji? 5, tak? Jeszcze jednej osoby nam brakuje, to w coś możemy zagrać fajnego.
ZW. Halo, już jestem.
Jechałem na dwóch kołach. Samochód...
Prezydentem.
Prezydentem. A jak się ma prezesa, to ma się ten... Jacht. Więc tak porówno, ale lepszy jest prezydent.
Już nie wydał, wiesz, mówisz.
Ej, dobra, przestać się zabijać. Jednej osoby potrzebujemy, to zobaczycie, o co mi chodziło. Nie. Ej, jakby co, ja zaraz was wszystkich zaproszę do czegoś.
Hola, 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 hola.
Ej, ogarnąć się, ja walę i z wami live'a nagrywać.
Cztery osoby, które wsiądą do mojego auta, coś dostaną.
Ej no. O co chodzi?